Dzień dobry kochani. Dawno mnie nie było tutaj na moim kanale. E, tak mnie życie pochłonęło i praca też. Mm, I też miałam takie poczucie chodzenia po tej spirali rozwoju i powracania do tych samych momentów, w których już byłam i o których już mówiłam, ale w zupełnie inny sposób. Jednym z takich momentów było odkrycie mojej wewnętrznej pustki. A ja już kiedyś nagrałam film o wewnętrznej pustce i o tym, jak ją wypełniać. No i teraz chcę przyjść do Was właśnie z filmem na temat rodzajów wewnętrznej pustki, bo teraz bardzo wyraźnie widzę tą wewnętrzną pustkę w dwóch odsłonach i jedna na drugą bardzo wpływa. I chciałabym powiedzieć o tym drugim rodzaju dzisiaj. Właściwie o dwóch, ale o jednym już kiedyś mówiłam w filmie, który znajdziecie link do tego filmu w opisie. Mówiłam kiedyś i, i tak uznawałam, że istnieje wewnętrzna pustka związana z odrzucaniem siebie, związana z brakiem kontaktu ze sobą, związana z brakiem kontaktu z dzieckiem wewnętrznym. I to jest bardzo ważna, bardzo ważne źródło pustki wewnętrznej, dlatego że jeśli my odrzucamy jakąś część siebie, dlatego że jeśli mamy nieuzdrowione jakieś części nas, których nie chcemy w ogóle widzieć i trzymamy je mocno za zamkniętymi drzwiami, to one wpływają na nasze życie, próbują się dostać do nas w jakiś sposób, jakikolwiek, i często to jest w postaci autosabotażu, w postaci jakichś e, schematów powtarzania, mm, e, w postaci różnych takich trudności, które odtwarzamy cały czas według tego samego scenariusza, tylko zmieniają się bohaterowie, zmienia się sceneria, ale też my wtedy czujemy wewnętrzną pustkę, czujemy się niekompletni, czujemy, że nam czegoś brakuje i tą wewnętrzną pustkę można wypełniać właśnie poprzez kontakt ze sobą, poprzez integrowanie zranionego dziecka wewnętrznego, poprzez odnajdywanie i przyjmowanie z powrotem tych części nas, których kiedyś musieliśmy się pozbyć, żeby móc przetrwać. I to się wiąże często z powrotem do dzieciństwa, z powrotem do naszej historii, po to, żeby zobaczyć właśnie, z czego ja zrezygnowałam, zrezygnowałem, żeby przetrwać, co ja musiałam poświęcić, jaką część siebie odrzucić po to, żeby otrzymać miłość, pseudomiłość tak naprawdę, ale otrzymać uwagę, obecność, uznanie, poczucie, że należy na przykład do mojej rodziny. I kiedyś nie mieliśmy wyjścia i kiedyś robiliśmy to jakby z automatu i Bogu dzięki, bo gdyby nie to, to trudno byłoby przetrwać.
I to trochę tak, jakby ta nasza część właśnie, tak, czy nasza dusza mówiła, ok, to porzuć tą część siebie, zapomnij o niej, zapomnij teraz o swoich potrzebach, zapomnij o tym, kim jesteś naprawdę, bo ważniejsze jest przetrwanie, a bez uwagi rodzica, bez opieki rodzica, bez poparcia rodzica, wsparcia rodzica nie przetrwasz. Więc odrzucaliśmy tak wiele części z nas z taką, mam wrażenie, intencją duszy, że jak przyjdzie dobry czas, to ty do tego wrócisz i to sobie przyjmiesz, ale najważniejsze jest przetrwanie, więc przetrwaliśmy, uff, jesteśmy w dorosłym życiu, no i właśnie te stare cząstki nas się dobijają i mówią, ej, hello, ja tutaj jestem, czekam ciągle, aż ty po mnie wrócisz, kiedy ty po mnie wrócisz? I te cząstki nas są bardzo często takie brzydkie, takie właśnie, no jak coś, co przez lata było odrzucone w ciemnej piwnicy, niewidziane i jest stęsknione, jest wygłodniałe, jest często brzydkie, nieatrakcyjne i często też, kiedy wychodzi, to właśnie jawi się jako coś strasznego, może nas przerażać. Dlatego kontakt z emocjami, przyjmowanie, oswajanie również tych trudnych naszych emocji, tych, z którymi jest nam trudno, które są nieakceptowalne też w naszym otoczeniu, odnajdywanie tych fragmentów nas bardzo często jest samo w sobie już uzdrawiające i daje nam poczucie takiej kompletności, takiego scalenia, zintegrowania. I wtedy wewnętrzna pustka znika, dlatego że to była ta tęsknota za nami prawdziwymi, za tymi częściami nas, które odrzuciliśmy. Ale ponieważ ja cały czas jestem w procesie i ja dobrze poznałam moją wewnętrzną pustkę wynikającą właśnie z tych mm, obszarów. I ja już umiem, em, choć to jest za każdym razem podobnie trudne, no bo te demony wychodzą i są takie, o których nie mam pojęcia, a później się okazuje, Boże, takie oczywiste było w ogóle, że on tam sobie siedział, nie, w tej piwnicy, teraz wytoczył się taki straszny i trzeba coś z nim robić. I jestem cały czas jakby w tym procesie i widzę, że ta wewnętrzna pustka się wycisza i ona się zmniejsza. I ja rzeczywiście odkąd spotkałam Aurorę, spotkałam swoje dziecko wewnętrzne, ale tak spotkałam, że nie o nim poczytałam i nie przepracowałam emocje i nie zrobiłam parę technik, tylko ja naprawdę poczułam swoje dziecko wewnętrzne. I ja poczułam tą swoją esencję, tą część mnie, która jest. I to też jest niesamowite, jak, jak różne są podejścia do dziecka wewnętrznego, jak osoby mówią, że pracują z dzieckiem wewnętrznym, znają techniki pracy z dzieckiem wewnętrznym, podczas gdy osoby, które naprawdę dotknęły tej esencji, będą mówiły raczej o relacji z dzieckiem wewnętrznym, będą mówiły o spotkaniach z dzieckiem wewnętrznym. I ja do dziecka wewnętrznego, mojego i w ogóle do tego procesu podchodzę z ogromnym namaszczeniem, z ogromną taką uważnością, dlatego że jest to taka świętość w nas. To jest taka nasza esencja wewnętrzna i jak my, te, my tego dotkniemy, to my nie będziemy chcieli tego dziecka zmieniać, przepracowywać, robić na nim różnych technik, tylko naprawdę to jest takie spotkanie, które odmienia y, życie.
W każdym razie, kochani, ja zaczęłam zauważać, że mimo że ja integruję zranione dziecko wewnętrzne, mimo że ta pustka związana z tą samotnością dziecka, związana z tym odrzucaniem tego, co było B w dzieciństwie, w oczach otoczenia dorosłego, to ja co jakiś czas odczuwam wewnętrzną pustkę, ale to jest taka trochę inna wewnętrzna pustka. I w pewnym momencie bardzo jasne stało się dla mnie to, że wewnętrzna pustka to jest coś, co może nam towarzyszyć zawsze i że są właśnie dwa jej rodzaje. I ten pierwszy rodzaj to ten właśnie, o którym mówiłam. A drugi rodzaj, mam wrażenie, że to jest taka pustka związana z tęsknotą za naszą duszą. To jest taka pustka związana z tym, że my tęsknimy za tym kimś, kim mamy się stać, kim już gdzieś tam jesteśmy w przyszłości, ale jeszcze do tego momentu nie doszliśmy. To jest taka tęsknota, taka nostalgiczna właśnie pustka, ale ona jest taka pustka, taką pustką nie już taką, która zionie tą rozpaczą, tak jak ta pierwsza, i tak pochłania i sprawia, że się rozpadamy wewnętrznie, tylko to jest taka wewnętrzna pustka, która mówi: halo, ty masz tu coś do roboty, halo, twoje jakieś potrzeby nie są zrealizowane, halo, ty jesteś kimś więcej niż myślisz, halo, twoja dusza czeka, aż ty się stawisz do niej i pójdziesz jej drogą. I kiedy tą pustkę odczuwamy, to ona jest dla nas takim drogowskazem. To ona nam pokazuje, hmm, czegoś tu brakuje w tym moim życiu, ja potrzebuję czegoś jeszcze więcej, ja chcę się do czegoś stawić, ja chcę coś zrobić, ja gdzieś jeszcze siebie okłamuję, yy, gdzieś siebie ograniczam, gdzieś nie zwracam sobie tej swojej, yy, tego swojego światła, yy, swojego daru, gdzieś się boję yy, pokazać siebie i robić to, do czego tak naprawdę moja dusza mnie zaprasza i zachęca. I dla mnie odczuwanie tej wewnętrznej pustki bardzo często jest o tyle trudne, że właśnie ono może kojarzyć się i przywoływać ten pierwszy rodzaj wewnętrznej pustki. I zauważam też, że im bardziej ja wypełnię tę pustkę pierwszą, płynącą z tego pierwszego obszaru, tym mniej niekomfortowa staje się ta druga pustka. Nie jest niekomfortowa, a staje się taka inspirująca, taka motywująca i wtedy jest z nią łatwo być. Natomiast w momencie, kiedy ma-, mamy tą pierwszą pustkę niezapełnioną, kiedy my właśnie nie spotkaliśmy jeszcze naszego dziecka wewnętrznego, kiedy nie przyjęliśmy jeszcze tych odrzuconych części siebie, To ta druga pustka związana właśnie z tęsknotą za duszą, z tęsknotą za Bogiem, z tęsknotą za czymś więcej w naszym życiu, z tęsknotą za swoją ścieżką, za realizowaniem tego e, naszego potencjału, naszego daru, tego, kim jesteśmy, to ta właśnie wewnętrzna pustka, ona jak się będzie pojawiać, to ona będzie jednocześnie zahaczać o ten cały wir związany z tą pierwszą wewnętrzną pustką, związaną z odrzuconym dzieckiem wewnętrznym. I wtedy to jest składanka hardkorowa. <laughs> Wtedy bardzo trudno jest sobie z tym poradzić. Natomiast to, co zauważam regularnie u siebie, też u osób, z którymi pracuję w jakiś sposób, którym towarzyszę w ich drodze, to właśnie to, że uzdrowienie zranionego dziecka wewnętrznego, opłakanie tych ran, zintegrowanie matczynej, ojcowskiej rany wcale nie oznacza, że ja już nigdy nie będę się czuła samotna, że ja już nigdy nie będę czuła tej pustki. Owszem, ona się będzie pojawiać, tylko to, to będzie już inne. To już nie będzie nas tak właśnie rozwalać wewnętrznie, roztrząsać wewnętrznie, tylko to będzie tak bardziej nawoływać, to będzie wołać. I kochani, e, towarzyszę wielu osobom, które realizują drogę swojej duszy, które żyją e, poprzez realizowanie misji swojej duszy i to jest ogromne wyzwanie, to jest trudne, bo to zawsze się wiąże właśnie tutaj wychodzę do świata z czymś, ale tutaj od dołu też muszę robić fundament i kopać i zawsze to jest krok do przodu, krok do tyłu i zawsze to jest tak, że to, co my chcemy na zewnątrz zrobić, to potrzebuje mocnego fundamentu wewnątrz nas, więc to jest nieustanny proces takiego zaglądania do siebie i wychodzenia do świata i znowu zaglądania do siebie i wychodzenia do świata. Dlatego ta pustka drugiego rodzaju, taka samotność, takie poczucie, że czegoś mi brakuje, czegoś nie realizuję, to ona właśnie się będzie wiązała z tym, że my chcemy z czymś wyjść, a nie możemy, że gdzieś jest jakiś potencjał, którego nie realizujemy, ale ona będzie zahaczać, będzie w odczuwaniu też często mylona, bo to jest podobne, z tą pustką, która mówi, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie chce, odrzucą mnie, nie mogę być sobą. I to jest bardzo ważne, mieć świadomość tego, że one siebie w jakiś sposób dotykają. Tylko teraz, jak dotkniesz tej pustki związanej z dzieckiem wewnętrznym, które mówi, e, nikt mnie nie chce, wyśmieją mnie, w ogóle co ja tutaj chcę wychodzić, z czym ja w ogóle mam wyjść do ludzi, w ogóle lepiej się schować. I uzdrowimy ten moment, ten obszar i pokażemy temu dziecku, że jest kochane, chciane, że może na nas liczyć. I ten temat zrobimy, to jak się pojawi ta pustka związana z taką tęsknotą, że aha, To ja mam tu coś więcej do zrobienia, to ja mogę wyjść z czymś, to ja jeszcze chcę coś realizować, to ja jestem jeszcze, jak ja już czuję tą siebie, którą będę za jakiś czas, już ona mnie woła właśnie stamtąd i ja chcę do niej pójść, ale ponieważ jeszcze nie doszłam, to ja czuję tęsknotę, to ja czuję pustkę, to ja czuję, że mi czegoś brakuje. I właśnie, tu uzdrawiamy tą pustkę po to, żeby móc przyjąć tą pustkę, tą samotność związaną właśnie z tym, tą, ten drugi rodzaj. I wtedy to jest dla nas drogowskaz, to jest coś, co nam mówi, aha, to ja się do końca nie realizuję, to mi czegoś brakuje. Ja muszę sięgnąć po to, co dla mnie ważne. I to jest coś takiego, to jest dla mnie w ogóle niesamowite, jak ten proces płynie. Też, też ta moja przerwa w publikowaniu filmów wynika właśnie stąd, że ja wiele tych samych rzeczy, wiele rzeczy, o których już tutaj są filmy, naprawdę zaczynam widzieć jeszcze szerzej. Kiedyś nagrałam taki film o spirali rozwoju, właśnie o tym, że my cały czas zataczamy te kręgi. Ja mam wrażenie, że weszłam na jakiś taki krąg i robię, gdzie robię wszystkie te same tematy, tylko właśnie w szerszym jakimś kontekście i trochę od innej strony. Ja mam takie poczucie, że tak jak my dorośli integrujemy nasze zranione dziecko wewnętrzne tutaj od dołu, z, z podświadomością, tak, praca. I przytulamy je, ukochujemy, zmieniamy ograniczające przekonania, patrzymy, co nam tam w dzieciństwie nawkładali i my w to dalej wierzymy, a już nie powinniśmy. I jak to zrobić, i jak pokazać tej małej, temu małemu, że jest kochane, jest chciane, że może zostać przyjęte. To tak jak my robimy tą pracę tutaj, tak jest jeszcze inny poziom, gdzie jest nasza dusza i ona robi tą pracę z nami. I ona tutaj jest i mówi, ej, no masz dar, ej, kobieto, tak, mężczyzno, masz dar, masz do zrobienia robotę, nie? I ja cię teraz muszę integrować <laughs> do tego. Więc tak jak my się tutaj, my integrujemy nasze zranione dziecko wewnętrzne, tak mam wrażenie, że na, nasza dusza w kontakcie z nami już dorosłymi tutaj woła i mówi, ej, no weź, stań do tego, staw się do życia, weź zrób to, tu cię woła potencjał, czemu ty tego nie realizujesz? I to jest taki proces właśnie i tu, i tu, nie? I teraz, że jakby nie będzie tego od dołu, to nie będzie tego od góry też. Dla mnie to jest niesamowite. Ale właśnie, masz prawo czuć wewnętrzną pustkę, masz prawo czuć taką samotność, tęsknotę za czymś takim abstrakcyjnym, jeszcze nieuchwytnym, nawet jak zintegrujesz dziecko wewnętrzne i często to będzie wołanie twojego potencjału, często to będzie nawoływanie twojej duszy czy ciebie z przyszłości, tak? Jakby tam stała ta, e, stałbyś, stałabyś ta ty, dorosła, dorosły, dojrzały, starszy o te dziesięć dwadzieścia lat i mówił, ej, zacznij to robić, masz ten dar, <laughs> dajesz, jeden kroczek, chodź. I jeśli my się do tego nie stawimy, jeśli zagłuszymy ten głos, to również poczujemy taką właśnie wewnętrzną pustkę, ale to będzie trochę inny rodzaj niż ten, o którym mówiłam wcześniej. Kochani, życzę Wam Wytrwałości w integrowaniu swoich wewnętrznych pustek i jednej, i drugiej. I właśnie nie odrzucaniu, nie mówieniu, że coś z tym nie tak, tylko integrowaniu, przyglądaniu się, sprawdzaniu, co to mówi o mnie, do czego to mnie wzywa, do czego to mnie zaprasza i krok po kroku w swoim tempie realizowaniu siebie, przyjmowaniu swojego dziecka wewnętrznego i wychodzenia, stawiania się do swojej duszy. Do zobaczenia.